I proszę Państwa, już finisz, mamy zwycięzcę siódmego Łowickiego Biegu Trzeźwości. Tym pierwszym będzie na pewno już Krzysztof Pietrzyk, L Z S Koluszki. Już ostatnie metry. Brawa dla zwycięzcy. Jeszcze raz przypominam, pięć kilometrów. Drugie miejsce finiszuje w tej chwili Mariusz Ślęzak z Łowickiego Seminarium Duchownego. A jeszcze kilka metrów pozostało do mety trzeciemu zawodnikowi dzisiejszego biegu, jakim jest Grzegorz Fox, Maraton Domaniewice. Na czwartym miejscu dzisiejszy bieg kończy w tej chwili Emanuel Zimny. I teraz linię mety przebiega Mieczysław Szymajda, Maraton Domaniewice. Dzisiaj na dziewiątym miejscu pięćdziesiąt dwa Jan Fabiański, Domaniewice.
Kończy teraz dzisiejszy start Krystyna Fox, Domaniewice, L Z S Koluszki.
To nie jest ja! Ale go
To mają za piątkę. Już nie będzie. Ojej.
Na trasie jeszcze poczekajmy trójki w dzisiejszym. I mamy parę, która kończy. Iwona Michalak, Łukasz Czapkę, oboje L Z S Maraton Domaniewice.
Chyba. A nie zrobiłeś mi jak klikałem?
W mecie przypomnę szybciutko jeszcze Państwu sponsorów dzisiejszego siódmego Łowickiego Biegu Trzeźwości.
Tak się rozwalił.
To Powszechne Towarzystwo Emerytalne Zurich Solidarni, Powszechne Towarzystwo Emerytalne Pionier, Winterthur, Hurtownia Sandy Energetycznego w Łowiczu, Z P W Agros, M O P S Łowicz, Nowy Łowiczanin, Radio Plus, Agencja Reklamowa Egida, Europlus, Ogólnopolska Agencja Wszelkich Ubezpieczeń oraz firma odzieżowa Krymark z Łodzi, G O K z Duny, Osir Łowicz. Zapraszamy już zwycięzców dzisiejszego biegu do dekoracji. Przypomnijmy, wygrał Krzysztof Pietrzyk, L Z S Koluszki. Bardzo dobry i szesnaście setnych. Drugie miejsce Mariusz Lęzak, Seminarium Duchowne w Łowiczu, piętnaście pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć. I trzecie Grzegorz Fox, Maraton Domaniewice, szesnaście minut trzynaście sekund czterdzieści cztery setne.
Zapraszamy panów Pietrzyka i Foxa. I mam dla zwycięzcy siódmego Łowickiego Biegu Trzeźwości zwycięzcą tym Krzysztof Pietrzyk, L Z S Koluszki. Bardzo dobry czas, piętnaście minut czterdzieści dwa szesnaście setnych sekundy. Na drugim miejscu dzisiaj przybiegł Mariusz Lęzak, Seminarium Duchowne z Łowicza. Strata do lidera, do zwycięzcy szesnaście sekund. I trzecie miejsce Grzegorz Fox, Maraton Domaniewice, szesnaście trzynaście czterdzieści cztery. Serdeczne gratulacje. W ten sposób kończymy naszą imprezę. Bardzo proszę pana burmistrza.
Ukończyli bieg, a szczególnie byłemu burmistrzowi, który dotarł do końca. To jest ważne, to jest ważne, żeby dotrzeć do końca, żeby osiągnąć zamierzony cel. Proszę Państwa, serdecznie dziękuję organizatorom za wspaniałą imprezę. Dziękuję wszystkim sponsorom, którzy tak zabezpieczyli, że organizatorzy mieli tyle nagród dla wszystkich. Dziękuję wszystkim, którzy kibicowali. Dziękuję bardzo, do widzenia.